Witam Państwa na 27. Pińczowskich Spotkaniach Historycznych, na których spotykamy się tutaj z inicjatywy, która miała miejsce właśnie 27 lat, a na jej czele stanęli Andrzej Dziubiński, znany historyk i regionalista, oraz pan Lech Stępkowski. Na ich inicjatywę odpowiedzieli dyrektorzy Miejskiej i Gminnej Biblioteki Publicznej oraz Muzeum Regionalnego w Pińczowie i tak narodziły się Pińczowskie Spotkania Historyczne, które zawsze odbywają się w okolicy święta nadania praw miejskich naszemu miastu. W tym roku obchodzimy 595. rocznicę i tym bardziej jest mi bardzo miło Państwa powitać. Witam zaproszonych gości. Witam władze samorządowe na czele z panem burmistrzem Włodzimierzem Badurakiem. Witam Mirosławę Wiśniewską, skarbnik gminy Pińczów. Bardzo serdecznie witamy. Witam pana Krzysztofa Wąsika, dyrektora Domu Pomocy Społecznej w Pińczowie. Witam pana Jerzego Znojka, byłego dyrektora Muzeum Regionalnego w Pińczowie. I witam dr Justynę Dziadek, obecnego dyrektora <laughs> Muzeum Regionalnego w Pińczowie. Witam też panią Jolę Opokę, <laughs> dyrektora Miejskiej Gminnej Biblioteki Publicznej, po której objęłam stanowisko. To też właśnie duży wkład pani Joli w rozwój tych spotkań historycznych, za co bardzo serdecznie dziękujemy i obiecujemy kontynuować pani Jolu. Witam serdecznie panią Sylwię Puchałę, dyrektora Szkoły Podstawowej w Bogucicach. Witam Annę Równicką-Wójcik, wicedyrektora Zespołu Szkół Zawodowych w Pińczowie. Witam panią Jolantę Piwowarską, kierownika Gminnej Biblioteki Publicznej w Złotej. Witam panią Joannę Kądzielę-Kot, dyrektora biblioteki w Czarnocinie.
Witam pana Piotra Żaka, który reprezentuje Bibliotekę Wojewódzką, Pedagogiczną Bibliotekę Publiczną Bibliotekę Pedagogiczną w Kielcach. Bardzo przepraszam. Witam panią Halinę Biały z Biblioteki w Michałowie, która jest przedstawicielem biblioteki na co dzień filia w Górach Pińczowskich. Prawda, pani Halinko? Witam panią Karolinę Stanek, która reprezentuje Ochotniczy Hufiec Pracy w Pińczowie. Witam regionalistów i pasjonatów, pana Roberta Osińskiego i pana Janusza Głąbińskiego. Bardzo serdecznie witam. Witam organizacje, instytucje, które przyjęły nasze zaproszenie i witam młodzież Liceum Ogólnokształcącego w Pińczowie, która też uczestniczyła w naszym projekcie, o którym powiem troszeczkę później. Drodzy Państwo, szczególnie, naprawdę szczególnie chcę powitać panią doktor Marię Mazaraki, wnuczkę rotmistrza Jana Melaniego Mazarakiego, bohatera Powstania Styczniowego, naszego lokalnego bohatera Powstania Styczniowego, który został kilkakrotnie ranny podczas tego powstania i w walkach do marca 1864 roku czynnie uczestniczył w powstaniu.
Witamy, no właśnie.
Powstanie styczniowe to był ciężki okres i tak naprawdę dużo zależało od ludzkiej pomocy. I w tym momencie też chciałabym bardzo serdecznie powitać potomków mieszkańców Przecławki, którzy to mieszkańcy uratowali życie panu rotmistrzowi. Jest mi bardzo miło powitać pana Lesława Leszczyńskiego z rodziną, panią Małgosią i wnuczkiem. Pan Lesław jest potomkiem pana Tomasza Leszczyńskiego, który brał właśnie udział w akcji ratowania rotmistrza dokładnie 13 kwietnia 1864 roku. Jest z nami pani Krzysia Goły, która jest potomkinią <laughs> pana Piotra Jara, który też razem z panem Leszczyńskim brali udział właśnie w tej zakrojonej akcji. Bardzo mi miło. Był jeszcze z nami pan Marcin Kozłowski, ale widzę, że już go nie ma, chciałam powitać. Także bardzo serdecznie witam sekretarza gminy miasta Pińczów, pana Marcina Kozłowskiego. Drodzy Państwo, witam też naszych prelegentów. Panią Alicję Tyszczuk, która wygłosi drugi nasz wykład o kobietach w Powstaniu Styczniowym oraz witam pana doktora Kamila Kartasińskiego, który wygłosi nasz pierwszy wykład o żywiołach śmierci. Drodzy Państwo, spotkaniu towarzyszy wystawa, którą tutaj Państwo widzicie na planszach. Jest to wystawa, która powstała w ramach realizacji naszego projektu. Wystawa nosi tytuł Walka 1863-1864, Walka i nadzieja. I tak chcieliśmy opowiadać o tym powstaniu, czyli że to był okres walki, ale też okres nadziei i być może niespełnionych marzeń, ale to tak naprawdę my teraz możemy <laughs> oceniać. Wtedy powstańcy na pewno wierzyli w to, że mogą wyrwać się spod panowania cara Rosji. Drodzy Państwo, ja bardzo serdecznie zapraszam już na pierwszy wykład. Później będzie można obejrzeć wystawę, która powstała przy współpracy kilku jednostek, czyli Biblioteki, Archiwum Państwowego w Kielcach oraz naszej Biblioteki Pedagogicznej, których przedstawicieli witam, bo zapomniałam. Witam pana Roberta Karpińskiego, kierownika, i pana Marcina Salomona, historyka. Drodzy Państwo, wystawa składa się z 24 plansz i jest krótką wędrówką właśnie przez historię powstania styczniowego oraz po wydarzenia, które miały miejsce tutaj u nas konkretnie na Ponidziu, i na tym staraliśmy się skupić, ponieważ historia powstania styczniowego na naszym terenie jest bardzo bogata i naszą rolą jest pamiętać, przekazywać tą pamięć dalej, aby ona nigdy nie zginęła, więc myślę, że nie będę już dłużej zabierać głosu. Teraz poprosimy pana doktora Kamila Kartasińskiego o wykład, a zanim to uczynimy, myślę, że warto uhonorować, chcemy uhonorować panią Marię. <laughs> Proszę bardzo. Tak, proszę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy, bo to naprawdę wyprawa. Pani Mario, czy chce Pani zabrać głos jeszcze zanim? Proszę bardzo.
Całą tą sytuację mój dziadek opisał bardzo dokładnie w pamiętniku. I tam była to taki dzień, 13 kwietnia, 64 rok, a ja się urodziłam 81 lat później. I to, że ja żyję, to jest dzięki tym właśnie osobom, przodkom tych państwa, którzy tutaj są.
Powstanie dogasało i Rosjanie penetrowali wszystkie lasy. Dziadek już wtedy nie mógł być u siebie w domu, u rodziców, tylko był w lesie i został powiadomiony, że nadchodzi właśnie oddział kozacki i uciekł stamtąd. No, był niesłychanie silnym człowiekiem, bo uszedł tej pogoni kozackiej, która była na koniach. Ale oni dalej penetrowali ten teren tam wokół. I właśnie tam opisuje, że Tomasz Leszczyński, jego taki kolega, z którym polowali, pisze tam wielki rabuś na zwierzynę, bo dobrze ten Leszczyński strzelał celnie. I był też Jara i Stanek, trzech takich młodych ludzi, którzy przebrali dziadka w sukmany, w ubranie odpowiednie i poszli orać pole. I w ten sposób on się uratował. Oni potem zresztą, ci Rosjanie tam podejrzewali, że oni coś w tym pomagali komuś i oni zostali zabrani przez jakąś tam żandarmerię, zaprowadzeni do Mielca, do Miechowa i potem stamtąd wrócili pieszo. No, była to bardzo niebezpieczna akcja, bardzo dramatyczna i to w pamiętniku to jest świetnie opisane właśnie, jak oni tam chodzą po tym lesie, potem za nimi tam, tu, tam szukają tego powstańca. Także to, że dziadek przeżył, to, że potem myśmy się wszyscy urodzili, następne pokolenia, to właśnie dzięki rodzinie tych trzech rodzin, które tutaj pomogły w tym. Także bardzo, bardzo jestem bardzo wzruszona, bo państwem leszczyńskimi utrzymujemy kontakt od dawna, ale panią właśnie jeszcze teraz poznałam. I trzeba dodać jeszcze, że najmłodszy brat dziadka wyniósł się do Włoch i właśnie w tym dworze w Przecławce mieszkali później Leszczyńscy. I to już nie ma tego domu oczywiście, ale jak stare plany odzyskałam z archiwum z Radomia, to właśnie jedyna rzecz, taka ostoja tego miejsca, taki znak, to jest taka misa gipsowa, w której jest woda, taki staw. Nie jest źródła tam biją, tylko właśnie ta woda opadowa tam się zbiera. I to jest jedyny taki punkt, który pozwala zlokalizować, gdzie ten dom był, gdzie była jakaś droga, bo teraz tam to wszystko oczywiście inaczej wygląda i pamiętnik zresztą na wyklejkach ma te plany tego terenu całego. A więc jeszcze raz bardzo się cieszę, bardzo dziękuję i to jest dla mnie wielkie wzruszenie tego spotkania, że wszyscy Państwo tu jesteście z tych rodzin Jara i Leszczyńskich.